Witam Państwa bardzo serdecznie. Cóż mogę powiedzieć? Na pewno czuję się wyróżniony i zaszczycony, że powierzono mi tą funkcję. Chciałbym podziękować osobom, które wierzą we mnie, które zdecydowały się na taki wybór, a nie inny. Myślę, że swoją pracą dam satysfakcję ludziom, którzy we mnie wierzą, że gra naszej reprezentacji będzie sprawiała też satysfakcję naszym kibicom. Z jednej strony jest to wielkie wyróżnienie, ale z drugiej strony wielka odpowiedzialność. Zdaję sobie sprawę, jakie są oczekiwania w kraju związane z grą naszej reprezentacji i myślę, będę chciał zrobić wszystko, żeby wypadło jak najlepiej. Dziękuję.
Dziękuję. Bardzo proszę o pytania.
Jerzy Korczyński, TVN24. Panie trenerze, czy pan już jest po rozmowie z panem prezesem Lato, z panem Piechniczkiem, już tak na gorąco po tym wyborze rozmawialiście?
No krótko, krótko rozmawiałem z panem prezesem, także no to były gratulacje, to były powiedzmy takie słowa, jak zazwyczaj padają po wyborze na zaszczytne stanowisko i tylko tyle.
Czy oni panu powiedzieli, jaki element pana warsztatu trenerskiego przeważył o tym, że jednak pan jest selekcjonerem?
Nie, tego się nie mówi. To była rozmowa, tak jak pan prezes Piechniczek podkreślił, z kandydatami na selekcjonera, gdzie ja też przedstawiałem swoje spostrzeżenia, swoją jak gdyby wizję pracy z reprezentacją i myślę, że na ten temat dyskutowano dzisiaj też na zarządzie Polskiego Związku Piłki Nożnej.
A jak pan sądzi, co przeważyło? Konsekwencja? Bo dzisiaj cały dzień rozmawiamy w Chorzowie o panu jako o trenerze i wszyscy mówią konsekwencja.
Wie pan, ja nie chcę oceniać siebie, no bo to jest niezręczna sytuacja. Myślę, że na ten temat o wiele więcej mogliby powiedzieć ludzie, którzy pracują w klubie, trenerzy, którzy ze mną współpracują. Nie jest to w zwyczaju, ale zawodnicy też czasami mogą coś na ten temat powiedzieć. Także nie chciałbym wskazywać, na który element ja bym zwrócił uwagę, który mógł zadecydować.
A słówko jeszcze o konkurentach, o panu Engelu, panu Zielińskim.
No cóż mogę powiedzieć, no, wspaniały trener, pan Engel, który odnosił sukcesy z naszą reprezentacją, także konkurencja była bardzo mocna. Jacek Zieliński, który był asystentem Franciszka Smudy, więc nie chcę oceniać kolegów po fachu, no bo to każdy z nas prezentuje jakąś wartość i cieszyłem się, że znalazłem się w gronie trzech trenerów, którzy dotarli do tych końcowych, powiedzmy, decyzji.
Panie trenerze, jeszcze jedno pytanie. Co pan sądzi w ogóle o cudzoziemcach jako trenerach polskiej reprezentacji? Czy to jest dobry pomysł? Jakie jest pana zdanie w tym temacie?
Wie pan, obojętnie co bym nie powiedział, to to zabrzmi, że albo bronię Polaków, albo krytykuję trenerów Zachodu. Ja uważam, że w każdym kraju są trenerzy wybitni i są też trenerzy przeciętni, więc w tych kategoriach bym popatrzył na to, Czy z kadrą powinien pracować trener z Polski, czy z zagranicy?
Marcin Buczek, RMF.
Tomasz Maszczyk, Radio Z. Panie trenerze, co by pan zmienił w reprezentacji? Po pierwsze, a po drugie chciałem zapytać, czy któryś z zawodników klubu z Chorzowa ma szansę zagrać?
<laughs> Proszę pana, no to jest temat bardzo świeży. Ja powiem wprost, aż tak dogłębnej analizy drużyny reprezentacyjnej nie przeprowadziłem. Gdzieś tam w momencie, kiedy dochodziły takie informacje, że mogę być selekcjonerem, no to powoli zaczynałem się przygotowywać do tego, żeby w najbliższym czasie przeprowadzić taką gruntowną analizę i wtedy będę mógł panu odpowiedzieć, który element trzeba będzie poprawić, nad czym szczególnie pracować, no żebyśmy wszyscy byli bardziej zadowoleni.
Marcin Buczek, RMF. A kiedy te pierwsze informacje do pana zaczęły docierać, że jest pan jednym z kandydatów?
No tak jak pojawiła się lista bodajże kilku trenerów, bo to był jeszcze i Maciej Skorża, i Michał Probierz, tak, Henryk Kasperczak, więc to wtedy znalazłem się w gronie kilku trenerów, którzy no, byli wymieniani jako potencjalni kandydaci.
Ktoś dzwonił, rozmawiał wtedy z panem?
A czy to jest w tej chwili istotne, to już jest historia. Porozmawiajmy o tym, co przed nami.
TVN Fakty, chciałam znać, czy pan się czuł faworytem, może miał innego faworyta w wyborze selekcjonera?
Witam. Nie no, wie pani, podchodziłem, tak jak podkreślałem na każdym kroku, bardzo spokojnie do tego tematu i też mówiłem, że uszanuję każdy wybór, gdyż mam bardzo satysfakcjonującą, czy mogę mówić w czasie przeszłym, pracę w Ruchu Chorzów i to nie było tak, że jestem bezrobotnym trenerem, który za wszelką cenę chce być trenerem reprezentacji. Oczywiście jest to wielkie wyróżnienie w tej chwili, mogę tak powiedzieć, ale absolutnie nie podchodziłem, że jest to sprawa życia lub śmierci.
Ale chyba żal o śmierci.
No. Cóż mogę pani powiedzieć, no, 3 lata to jest długi okres i no, coś tu udało się zbudować, udało się zrobić fundament pod to, co może być w przyszłości, czyli pod jeszcze lepszy ruch.
Radio Katowice, Andrzej Zawada. Ja chciałem zapytać o to, jak ta reprezentacja pana może wyglądać, bo po wyborze Franciszka Smudy liczyliśmy wszyscy na to, że będzie to reprezentacja ofensywnie grająca. To na mistrzostwach się nie udało, tego się nie udało zrealizować. Jak może wyglądać pana kadra?
Też nie odpowiem panu tak na poczekaniu. Oczywiście ja wyznaję zasadę, że bardzo ważne jest, żeby były zachowane te proporcje pomiędzy grą ofensywną i defensywną i do takiego modelu będziemy chcieli dążyć, żeby drużyna potrafiła grać i w przód, i również bronić się. No, życie pokazuje przykład najlepszych reprezentacji, bo zachwycamy się wspaniałą grą Hiszpanii, grą prawie modelową, ale Hiszpanie stracili tylko jedną bramkę w tym turnieju. To też jest jakiś sygnał, że nie wolno zapominać o tym elemencie.
Rafał Kędzior, Sport, panie trenerze, mam takie pytanie. Wszyscy zawodnicy w tym momencie startują od zera, nazwiska takie jak Peszko, Boruc, czy też zawodnicy starsi, pan tutaj w ruchu nie bał się stawiać na zawodników daleko powyżej 30 roku życia. Wszyscy mają szansę, czy już gdzieś pan wokół jakichś nazwisk wie, że na pewno nie?
No na pewno jest grupa zawodników, która pokazała się na tym Euro z dobrej strony. Trzeba będzie się przyjrzeć pozostałym. Myślę, że tu nie ma aż tylu zawodników, żeby dokonywać rewolucji. Myślę, że trzeba się będzie oprzeć na tych, którzy są w tej obecnej szerokiej kadrze. Ale chcę podkreślić, że nie będzie zamknięta droga dla żadnego zawodnika, który pokaże się z dobrej strony na boisku w meczach ligowych, czy to w Polsce, czy za granicą.
Nawet wśród tych, których skreślił Franciszek Smuda ze względu na jakieś pozasportowe sytuacje.
No muszę też jak gdyby rozeznać sytuację, w jakich okolicznościach to się odbyło, gdzie był powód, co się stało, żeby móc od razu odpowiedzieć, czy ten zawodnik będzie brany pod uwagę, czy nie.
Jeszcze jedno na temat tej najbliższej przyszłości. Wiemy, że Ruch Chorzów przygotowuje się do startu w europejskich pucharach. Czy pan z dniem dzisiejszym tak naprawdę żegna się z klubem, czy jeszcze tutaj pan pozostanie, będzie uczestniczył w tych przygotowaniach do występu w europejskich pucharach?
To nie jest tak, że dzisiaj biorę rzeczy i wychodzę z szatni. Myślę, że to musi się odbyć w sposób naturalny, w sposób taki płynny, żeby też ruch na tym nie ucierpiał, bo ruch jest był przygotowany na taki wariant, skoro tyle się mówiło i myślę, że ruch na tym też nie ucierpi i wszystko będzie tu sprawnie przebiegało. To jest też kwestia do dogadania, powiedzmy, z władzami związku, jak to związek widzi, no bo czas ucieka, wiemy, kiedy jest najbliższy mecz. Jest to 15 już sierpnia, więc czas nagli. Tu trzeba kompletować sztab trenerski, to trzeba rozglądać się, obserwować nawet sparingi drużyn, w których grają potencjalni kadrowicze.
Jerzy Korczyński, TVN24. Panie trenerze, pan powiedział o tym, że trzeba kompletować sztab trenerski. Już pan zdecydował, kogo pan zabierze ze sobą z Chorzowa do Warszawy?
Nie, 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 nie. Ja powiedziałem, że biorę pod uwagę też wariant, żeby nie ucierpiał ruch, więc myślę, że to też jest jakaś odpowiedź. Natomiast co do sztabu trenerskiego, no to mam swoje przemyślenia i myślę, że uda się skompletować ciekawy zespół.
A czy będą to ludzie, którzy pracują z panem w Chorzowie, wśród tego sztabu?
Na tą chwilę nie przewiduję.
A czy to są jakieś osoby też, które gdzieś tam, nie wiem, czy sugerowane były ze strony zarządu Polskiego Związku Piłki Nożnej, czy to będzie autonomiczna pana decyzja?
Oczywiście, że to będzie moja autonomiczna decyzja. Ci, którzy mnie znają, to wiedzą, że jestem otwarty na wszelakie dyskusje, natomiast w żadnym klubie nie dałem sobie narzucić pewnych, powiedzmy, rozwiązań czy pewnych sytuacji, których ja bym nie akceptował.
Czy wiadomo, kto pana zastąpi w Chorzowie, w Ruchu?
Tu może pani Donata więcej powie na ten temat, w sensie takim, że w czwartek ma być zwołana konferencja prasowa i...
Tak, o 12:30 zaprosimy Państwa i mamy te 2 dni, żeby jeszcze usiąść, zastanowić się, przeanalizować, bo dopiero dzisiaj o 14:00 dowiedzieliśmy się na pewno, że trener Waldemar Fornalik będzie selekcjonerem, bo do tego momentu to były tylko spekulacje i doniesienia medialne, więc musimy jeszcze się uzbroić w cierpliwość.
Tak.
Tomasz Kuczyński.
Tomasz Hajan, Telewizja Silesia. Panie trenerze, teraz pana życie bardzo się zmieni. Do tej pory był pan jednym z 16 trenerów Ekstraklasy. Teraz pan jest jakby nadtrenerem, można powiedzieć, trenerem reprezentacji Polski. Będą duże zmiany w pana życiu, to jest duży przeskok?
Nie mówmy o nadtrenerach, bo to bardzo mi się nie podoba takie określenie. Myślę, że na pewno będę trenerem, który będzie najbardziej weryfikowany ze wszystkich trenerów w Polsce, no bo wiemy, że reprezentacji kibicuje cały kraj i w tym kraju jest 40 milionów ludzi, nie licząc dzieci, to myślę, że około 30 milionów obywateli potrafi oceniać grę reprezentacji, jak również no, pracę trenera z nią związaną. Także no, pod tym względem na pewno będzie inaczej i zdaję sobie z tego sprawę.
Ta decyzja, która dziś zapadła, zmienia jakoś plany na dzisiejsze popołudnie? Trening potem będzie taki jak
Nie, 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 nie. Zapraszam na trening. Myślę, że skończymy konferencję do godziny 17, bo mamy na tę godzinę zaplanowany trening.
To będzie ostatni pana trening z Ruchem?
Nie odpowiem panu na to pytanie, bo to, tak jak mówię, sprawa jest rozwojowa, więc jesteśmy ciągle, że tak powiem, na łączach i to może być ostatni, to może być przedostatni, a to może być jeszcze sprawa taka, że kilka dni będę pracował w ruchu.
Trenerze, czy zamierza pan spotkać się z Franciszkiem Smudą i zapytać o jego opinię, jak to dalej?
Absolutnie tak, absolutnie tak. Nie wyobrażam sobie, żeby do takiej sytuacji nie doszło. Zawsze ceniłem sobie uwagi trenerów, którzy pracowali przede mną, ewentualnie trenerzy, którzy przychodzili po mnie, też ze mną rozmawiali. Myślę, że to taka normalna sytuacja, zawsze można na tym skorzystać.
A propos tego pytania, już raz taka sytuacja była, kiedy w Odrze Wodzisław zastąpił pan właśnie Franciszka Smudę. Wtedy właśnie doszło też do takiej rozmowy między wami?
Po czasie rozmawialiśmy, bo to był koniec sezonu, to było powiedzmy, tam czasu też aż tyle nie było, ale po czasie rozmawialiśmy na temat Odry, na temat klubu, także ta rozmowa się odbyła.
Tomasz Kuczyński, Dziennik Zachodni. Mówi pan, że bardzo spokojnie podchodził do tej całej sytuacji. Kiedy czekaliśmy na decyzję zarządu, była informacja, że pan przycina żywopłot przy domku swoim. Czy to prawda, czy jakieś przekłamanie internetu?
No wie pan, no, to <laughs> odbywało się posiedzenie zarządu, ja dzień zaplanowałem jak normalny dzień w życiu, więc miałem taki powiedzmy grafik, że od godziny bodajże 11 do 12 prace ogrodowe mnie czekały, no i trzymałem się tego.
Czy z żoną była szybka rozmowa? Jak to teraz będzie to wasze życie właśnie wyglądało?
Nie, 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 nie rozmawialiśmy jeszcze.
A pozwolenie albo zapytanie, jeśli chodzi o rodzinne sprawy?
No żona nie miała wyboru w tym momencie.
To ja jeszcze mam też pytanie tego typu. Panie trenerze, podczas spotkań ligowych zwykle ubierał pan dres, ale na te najważniejsze spotkania widzieliśmy trenera w garniturze, zatem jak to będzie na meczach reprezentacji Polski?
No właśnie, w tym ważnym meczu ubrałem garnitur, nie wyszło, więc padły takie zarzuty pod moim adresem, że zdekoncentrowałem zespół i ten mecz został przegrany. Sprawa otwarta, uważam.
Jeśli nie ma więcej pytań, bardzo.
Ja mam jeszcze jedno pytanie. Wojtek Todor, Wyborcza. Zostawia pan Ruch na bardzo wysokim pułapie, jeżeli chodzi o sportowe dokonania. I poza tym jest otoczka, która panu towarzyszy ze strony kibiców, która no wręcz ociera się o uwielbienie. Więc pana następca będzie naprawdę miał duże wyzwanie, żeby się z tym zmierzyć. I czy pan by życzył bratu, żeby on musiał podjąć to wyzwanie?
Wie pan, no to jest za wcześnie mówić na temat czy bratu, czy komuś innemu, natomiast potwierdzam to, że to nie jest łatwa sytuacja dla mojego następcy, który przyjdzie, no bo wynik był wspaniały w tamtym sezonie, drużyna pokazała dobrą grę i zawsze będzie to porównanie do poprzedniego sezonu. Wiemy, że nic nie trwa wiecznie, nic nie jest dane raz na zawsze, że ta drużyna jest skazana, żeby w każdym roku grać identycznie czy identycznie dobrze. Więc pod tym względem jest to niełatwe zadanie. No mamy przykłady wielkich drużyn w Europie, które no nie grają z roku na rok o mistrzostwo danego kraju, gdyż no, następuje przebudowa drużyn, następują zmiany w składzie, więc zdaję sobie z tego sprawę, że obojętnie kto będzie tym następcą, to jego zadanie nie będzie łatwe. I tu też będę jak gdyby apelował do wielu osób o pewne rzeczy, które określę w komunikacie, który wydam, kończąc pracę w Ruchu.
Czy chciałby pan, żeby reprezentacja zagrała na Stadionie Śląskim, jak już wreszcie będzie oddane do użytku?
No, reprezentacja Polski grywała chyba najważniejsze mecze w swojej historii na Stadionie Śląskim, więc nie widzę powodu, żeby któryś z meczów nie odbył się właśnie na tym obiekcie.
Trenerze, dziś chyba najsmutniejsi są kibice Ruchu. Czy chciałby pan coś im powiedzieć?
No, ale życie idzie do przodu, to nie ma co brać pod uwagę, że tylko jedna osoba jest w stanie poprowadzić dobrze drużynę Ruchu Chorzów. Myślę, że jest to tak wspaniały klub, że tu jest szansa stworzyć naprawdę też zespół, który na lata będzie liczył się w tej czołówce krajowej i żeby patrzyli bardziej optymistycznie na to wszystko, bo nie może być tak, że wszystko jest uzależnione od jednego człowieka. Klub jest mocny nie tylko trenerem czy trenerami, ale również ludźmi, którzy tutaj pracują.
Na koniec, panie trenerze, przed chwilą tutaj zaglądał Arek Piech. Rozmawiał pan już z zawodnikami, pierwsze gratulacje przekazali, czy jeszcze nie było okazji?
Nie było okazji, jeszcze nie rozmawialiśmy.
Jeśli to wszystkie pytania, bardzo Państwu dziękuję.
Dziękuję. Dziękuję.